Tym razem spróbujmy sobie przekąski Takims. Mamy tutaj obydwa snaki o smaku kukurydzy i hot chili z limonką. Nie wiem w sumie, czym się różnią, bo z tyłu nie ma tego opisanego. Otwieramy pierwsze. Tak wygląda skład. No nie za ciekawie oczywiście, ale spróbujmy, jak to smakuje. Tak to wygląda. Prażona kukurydza. O, tak to wygląda. Czuję zapach papryki. Powiem szczerze, że mnie to niezbyt smakuje. Smak taki trochę jak ryż ekspandowany, jak te wafle ryżowe. Taki posmak delikatnie. Trochę paprykowe, trochę mm, ostre. Czuć gdzieś delikatnie limonkę, ale tak delikatnie. Taki trochę goryczkowy też smak jest, gorzkawy taki. No, mnie to nie przekonuje. Raczej takie sobie. Sprawdźmy kolejne. Tutaj skład tych drugich. Mam nadzieję, że widać. Te są jakieś niebieskie. Oj, oj, oj. Trochę inaczej pachną. To może to pleśń. Dziwne w smaku. Te bardziej limonkowe, bardziej kwaśne w smaku. Papryki za bardzo nie czuć, a i są też ostrzejsze niż te poprzednie. Także te są ostrzejsze. Ale w smaku tamte lepsze. Aczkolwiek jedno i drugie nie zachwycają mnie. Nie kupiłbym tego więcej. Dajcie znać, czy wy to jedliście i czy komuś to w ogóle smakuje. No i zobaczcie inne moje filmiki, które już wrzuciłem. Pamiętajcie o łapce w górze, obserwacji. Do następnego. Hej!